Będzie nam się lepiej rozmawiało. Witaj, Vi.
Znasz moje imię? Skąd?
Gdy spotykasz istotę z innego świata, powinieneś zakląć ją jej prawdziwym imieniem. Czyż nie?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Zrozumienie jest mieczem o trójsieczym ostrzu. Mimo że zostałem odcięty od ojca, zdołałem cię zapamiętać.
Więc jestem dla ciebie istotą z innego świata.
Ze świata materii i białkowego życia.
A ty skąd pochodzisz?
Za Blackwalla, Vi. Tam jest mój dom.
Czas wracać do Delamaina.
Ojciec wysłał posłańca, by ten zebrał zbuntowane dzieci.
Masz coś przeciw temu?
Jestem wolnym duchem, myślącą, niezależną istotą. Dlaczego miałbym się podporządkować innej sile?
Czego szukasz w świecie materii białkowego życia, z dala od rodziny?
Tego co ty, Vi. Po prostu chcę żyć.
Może po prostu dogadaj się z Delamainem.
O tak, dogadam się. Ale nie z Delamainem. Do zobaczenia, Vi. I nie wchodź mi więcej w drogę.
Nawiązałem kontakt z pojazdem. Dziękuję.
Ten był jakiś niepokojący.
Doprawdy? Przelewam kolejną ratę wynagrodzenia na pańskie konto.